Nazywam się Gabriela i mam 38 lat. Mieszkam w małym, przytulnym mieszkaniu w Krakowie, gdzie pracuję jako nauczycielka polskiego. Moje życie, choć spokojne i uporządkowane, zawsze naznaczone było cieniem pewnego wydarzenia, które miało miejsce wiele lat temu. Czasem, gdy zamykam oczy, wracam do tamtego dnia, do tamtej uroczystości, która miała być radosna i pełna miłości, a stała się symbolem mojego dziecięcego upokorzenia. Dzień chrztu mojego kuzyna, małego Jasia, miał być celebrowaniem nowego życia, zjednoczeniem rodziny. Dla mnie stał się koszmarem. Pamiętam każdy szczegół, każdą minę, każde słowo, które wyryło się w mojej pamięci niczym blizna. Wtedy, jako dziesięcioletnia dziewczynka, czułam się niewidzialna, pomijana, a moja obecność wydawała się dla wszystkich obojętna. To było jak cios prosto w serce, cios, który pozostawił głęboką ranę. Widziałam, jak dorośli, moi bliscy, skupiają całą swoją uwagę na Jasiu, a ja, stojąca tuż obok, byłam traktowana jak powietrze. Mój uśmiech gasł, moje małe serce pękało. Czułam się gorsza, niepotrzebna, jakbym nie zasługiwała na żadne uznanie. Rodzice Jasia, ciotki i wujkowie, wszyscy byli zajęci, by podziwiać nowego członka rodziny, zapominając o innych dzieciach, które z nadzieją patrzyły na nich, pragnąc odrobiny uwagi. A ja? Ja stałam cicha, z oczami pełnymi łez, które z trudem powstrzymywałam. W tamtym momencie czułam, że moja wartość została zmiażdżona, a moje poczucie własnej wartości legło w gruzach. Ten chrzest, ten radosny dzień, stał się punktem zwrotnym w moim życiu. Wtedy po raz pierwszy zrozumiałam, czym jest prawdziwe upokorzenie i jak bardzo boli bycie pomijanym. Ale jednocześnie ten dzień stał się iskrą, która zapaliła we mnie pragnienie, by nigdy więcej nie czuć się w ten sposób. To było jak przysięga złożona samej sobie, że od teraz będę walczyć o swoje miejsce, o swój głos, o swój szacunek. Pamiętam tamto palące uczucie niesprawiedliwości, które rozpaliło we mnie ogień. Ten ogień, choć bolesny, stał się moim motorem napędowym. Zastanawialiście się kiedyś, jak jedno wydarzenie z dzieciństwa może ukształtować całe wasze życie? Jak jeden moment może zmienić wasze postrzeganie siebie i świata? Jeśli tak, to ta historia jest dla was. Jeśli czujecie się pomijani, niewidzialni, albo po prostu chcecie usłyszeć o sile ludzkiego ducha, który potrafi wznieść się ponad trudności, to zapraszam was do wysłuchania mojej opowieści. Przygotujcie się na podróż w głąb moich wspomnień, na opowieść o bólu, odwadze i niezwykłym akcie miłości, który odmienił moje życie. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach i subskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych opowieści o życiu, które zaskakuje. Była słoneczna, majowa niedziela. Powietrze pachniało bzem i świeżo skoszoną trawą. Dla większości mojej rodziny ten dzień miał być wyjątkowy, chrzciny mojego kuzyna, małego Jasia. Miałam wtedy 10 lat i, podobnie jak inne dzieci, cieszyłam się na ten dzień. Oznaczał nowe ubrania, smakołyki i, co najważniejsze, spotkanie z całą rodziną. Ubrałam się w moją ulubioną sukienkę w kwiaty, z dumą ułożone przeze mnie warkocze i z uśmiechem na twarzy czekałam na wyjazd do kościoła. Rodzice powtarzali mi, że muszę być grzeczna i cicha, ale w głębi duszy liczyłam na to, że ktoś mnie zauważy, pochwali moją nową fryzurę albo po prostu zapyta, jak się mam. Byłam dzieckiem, które pragnęło uwagi, które szukało potwierdzenia swojej wartości w oczach dorosłych. Może to było naiwne, ale wierzyłam, że to właśnie na takich rodzinnych uroczystościach, w gronie bliskich, znajdę to, czego szukałam. Kościół był wypełniony po brzegi. Dźwięk organów roznosił się po nawach, a słońce wpadało przez witraże, malując podłogę w kolorowe plamy. Jaś, ubrany w białą szatkę, spał spokojnie w ramionach matki, mojej cioci Anny. Wszyscy patrzyli na niego z zachwytem. Szepty, uśmiechy, delikatne dotyki. Czułam się, jakbym stała z boku, na marginesie tego ważnego wydarzenia. Próbowałam wtopić się w tłum, stając na palcach, by lepiej widzieć, ale nikt nie zwracał na mnie uwagi. Nawet moja młodsza siostra, Zosia, była bardziej zaangażowana w śledzenie tego, co działo się przy ołtarzu. Czułam, jak moje początkowe podekscytowanie ustępuje miejsca coraz większemu rozczarowaniu. Czekałam, aż ktoś spojrzy na mnie, uśmiechnie się, pomacha. Ale nikt tego nie zrobił. Czułam się jak duch, niewidzialna dla wszystkich, którzy mieli być moją rodziną. Po ceremonii w kościele wszyscy przeniesieli się do restauracji na obiad. Sala była udekorowana balonami i kwiatami, a stoły uginały się pod ciężarem jedzenia. Panował gwar i śmiech. Dorośli wymieniali się uściskami i gratulacjami, dzieci biegały między stołami, a ja stałam z boku, obserwując to wszystko. Próbowałam dołączyć do grupy bawiących się kuzynów, ale wydawało się, że są zbyt zajęci swoimi własnymi grami, by zwrócić na mnie uwagę. Czułam się coraz bardziej samotna. Siedziałam przy stole, gdzieś na końcu, próbując wmieszać się w otoczenie, ale to tylko pogłębiało moje poczucie izolacji. Wszyscy byli pochłonięci rozmowami o Jasiu, o tym, jaki jest słodki, jaki grzeczny, jaki podobny do taty. Słyszałam, jak ciocia Anna opowiadała o jego pierwszych uśmiechach, a wujek Marek pokazywał zdjęcia z USG.
Czułam się, jakbym była tam tylko przypadkowo, jakbym nie pasowała do tego obrazka szczęśliwej rodziny. Wtedy właśnie poczułam, jak rośnie we mnie to bolesne uczucie, poczucie bycia pomijaną, nieważną, nieistotną. To był dzień, który miał być radosny, a stał się dla mnie dniem ogromnego upokorzenia. Czułam, jak ten chrzest, ten moment z pozoru radosny, staje się kamieniem milowym w mojej świadomości, rzucając cień na przyszłe lata. Od tamtego chrztu minęło kilka miesięcy. Zbliżały się moje 11. urodziny. Zawsze je kochałam. Były dniem, w którym czułam się wyjątkowo, kiedy to ja byłam w centrum uwagi. W tym roku jednak poczucie bycia pomijaną, które zrodziło się na chrzcinach Jasia, nie opuszczało mnie. Czułam, że to wydarzenie zmieniło coś w relacjach rodzinnych, albo raczej ujawniło coś, co zawsze było, ale czego ja, jako dziecko, nie dostrzegałam. Moja młodsza siostra, Zosia, która zawsze była bardziej otwarta i przebojowa, wydawała się zawsze zdobywać więcej uwagi. Nawet na moich urodzinach to ona była gwiazdą wieczoru. Pamiętam, jak siedziałam przy stole, a goście, zamiast pytać mnie o moje marzenia i plany, zasypywali Zosię pytaniami o szkołę, o jej talenty, o jej osiągnięcia. Zosia, pokaż nam, jak pięknie rysujesz. Zosia, opowiedz, co dostałaś na świadectwie. Czułam, jak moje serce ściska się z zazdrości i żalu. Pragnęłam, by ktoś zwrócił uwagę na mnie, na moje małe sukcesy, na moje pragnienia. Ale nikt tego nie robił. Najbardziej bolały mnie porównania. Zosia jest taka zdolna, a Gabriela, cóż, ona jest bardziej spokojna. Zosia jest taka rozmowna, a Gabriela, cicha mysz. Słyszałam te słowa w kółko, z ust ciotek, wujków, a nawet czasem moich rodziców. Czułam, że jestem oceniana i ważona na wadze, która zawsze przechylała się na korzyść mojej siostry. To było, jakby świat mówił mi, że jestem niewystarczająca, że czegoś mi brakuje. Te porównania były jak trucizna, która powoli zatruwała moje poczucie własnej wartości. Zaczęłam wierzyć w te słowa, zaczęłam widzieć siebie jako tę spokojną i cichą, tę, która zawsze będzie w cieniu. Wycofałam się, stając się jeszcze bardziej zamknięta w sobie. Unikałam spotkań rodzinnych, szukałam wymówek, by nie jechać na weekendy do dziadków, bo wiedziałam, że tam czekają na mnie kolejne porównania, kolejne spojrzenia, które mówiły mi, że jestem gorsza. W szkole też zaczęłam odczuwać skutki tego poczucia. Zawsze byłam dobrą uczennicą, ale nigdy nie wyróżniałam się. Bałam się podnosić rękę, bałam się zadawać pytania, bałam się być w centrum uwagi. Czułam, że moje zdanie nie jest ważne, że moje myśli nie są interesujące.
To było jak blokada, która nie pozwalała mi w pełni rozwinąć skrzydeł. Czułam, że jestem zamknięta w klatce własnych lęków i niepewności. Nauczyciele widzieli we mnie zdolną, ale skrytą dziewczynkę, a koledzy i koleżanki rzadko zapraszali mnie do wspólnych zabaw. Czułam się, jakby na mojej twarzy widniał napis niewidzialna. Marzyłam o tym, by ktoś mnie zobaczył, by ktoś usłyszał mój głos, by ktoś docenił moją obecność. Ale to pragnienie wydawało się tak odległe, tak nierealne. Pamiętam, jak pewnego dnia, na lekcji plastyki, namalowałam piękny krajobraz. Byłam z niego bardzo dumna. Pokazałam go mamie, która oczywiście pochwaliła Zosię za jej abstrakcyjną interpretację obrazu. Czułam, jak moje serce krwawi, ale nauczyłam się już ukrywać ból za uśmiechem. To było bolesne doświadczenie, które nauczyło mnie, że życie nie zawsze jest sprawiedliwe, a uwaga nie zawsze jest rozdzielana równo. Ale jednocześnie ten ból stał się iskrą, która zapaliła we mnie ciche, ale uparte pragnienie, by udowodnić sobie i innym, że jestem wartościowa, że zasługuję na szacunek. Uczucie bycia pomijaną, chociaż bolesne, stało się impulsem, który pchnął mnie do szukania własnej drogi, do poszukiwania miejsca, gdzie moje wartości byłyby doceniane. Minęły kolejne lata. Ja, Gabriela, wkraczałam w wiek nastoletni, a poczucie bycia niewidzialną, bycia tą mniej ważną w rodzinie, tylko się pogłębiało. To już nie były tylko chrzciny czy urodziny. To była codzienność. Podczas świąt, rodzinnych uroczystości, czy nawet zwykłych niedzielnych obiadów, czułam się jak tło. Rozmowy toczyły się wokół innych, plany były układane z myślą o innych, a ja, siedząca przy stole, często miałam wrażenie, że nikt nawet nie zauważyłby mojej nieobecności. To było straszne uczucie, poczucie bycia efemeryczną, bez znaczenia. Czułam, że noszę na sobie ciężar niewidzialności, który z każdym dniem stawał się coraz cięższy. To nie była tylko kwestia braku uwagi. To było poczucie, że moje myśli, moje uczucia, moje marzenia nie mają znaczenia dla nikogo. W szkole, mimo że byłam pilną uczennicą, nigdy nie byłam tą, która błyszczała. Nie miałam wielu przyjaciół, a moje kontakty z rówieśnikami były powierzchowne. Bałam się otworzyć, bałam się pokazać swoją prawdziwą twarz, bo obawiałam się, że zostanę odrzucona, tak jak czułam się odrzucona w domu. Moja nieśmiałość stała się moim pancerzem, który chronił mnie przed potencjalnym bólem, ale jednocześnie odcinał mnie od świata. Marzyłam o ucieczce, o miejscu, gdzie mogłabym być sobą, gdzie mogłabym czuć się ważna i doceniona. Czasem wyobrażałam sobie, że pakuję plecak i wyruszam w nieznane, szukając swojego miejsca na świecie. To były fantazje, ale dawały mi one chwilową ulgę od ciężkiej rzeczywistości. Pamiętam szczególnie jedną wigilię.
Byłam już w liceum. Siedzieliśmy przy stole, cała rodzina, uśmiechnięci, śpiewający kolędy. Nagle mój kuzyn, ten sam Jaś, który był sprawcą mojego dziecięcego upokorzenia, teraz już nastolatek, zaczął opowiadać o swoich sukcesach w sporcie. Wszyscy słuchali z zapartym tchem, gratulowali mu, zadawali pytania. Czułam, jak moje serce ściska się z bólu. Ja też miałam coś do powiedzenia. Tego dnia dostałam się do finału konkursu literackiego, o którym marzyłam od lat. Próbowałam wtrącić się do rozmowy, ale nikt mnie nie słuchał. Moje słowa ginęły w gwarze, jakby były zbyt ciche, zbyt mało ważne. Czułam się, jakbym krzyczała, ale nikt mnie nie słyszał. Wtedy właśnie poczułam, że to jest ten moment, kiedy muszę coś zmienić. Czułam, że nie mogę dłużej żyć w cieniu, że muszę znaleźć w sobie siłę, by wyjść z tej niewidzialności. To było jak przebudzenie, jak uświadomienie sobie, że jeśli sama nie zawalczę o swoje miejsce, nikt tego za mnie nie zrobi. Patrzyłam na Jasia, na jego dumne spojrzenie, na to, jak cała uwaga skupiała się na nim. I wtedy, w moim sercu, coś pękło. Nie była to już złość czy zazdrość. To była determinacja. Determinacja, by nigdy więcej nie czuć się w ten sposób. Determinacja, by znaleźć swój własny głos, by pokazać światu, że ja też tu jestem, że ja też mam coś do zaoferowania. To pragnienie ucieczki, to poczucie ciężaru niewidzialności stało się moim motorem napędowym. Zaczęłam szukać drogi, by się uwolnić, by znaleźć swoje własne słońce. Z każdym upływającym dniem to uczucie bycia pomijaną, zamiast osłabnąć, tylko wzmacniało moją wewnętrzną determinację. Po tamtej wigilii coś we mnie pękło, ale w pozytywnym sensie. Zrozumiałam, że nie mogę czekać, aż ktoś mnie zauważy. Muszę sama o to zadbać. Poczułam w sobie iskrę nadziei, małą, ale palącą się jasno, która mówiła mi, że mogę zmienić swoje życie. Postanowiłam zacząć od małych kroków. Pierwszym z nich było zapisanie się na kółko teatralne w szkole. To był dla mnie ogromny krok, ponieważ zawsze byłam nieśmiała i bałam się występować publicznie. Ale pomyślałam sobie, że to jest właśnie to, czego potrzebuję, miejsce, gdzie będę zmuszona wyjść ze swojej strefy komfortu, gdzie będę musiała zabrać głos, gdzie będę musiała pokazać się innym. Pamiętam swoje pierwsze zajęcia. Czułam się jak ryba wyrzucona na brzeg. Byłam spięta, zestresowana, a moje serce biło jak szalone. Kiedy przyszła moja kolej na przeczytanie fragmentu tekstu, głos mi drżał, a ręce pociły się. Ale po skończeniu usłyszałam brawa. Nie były to owacje na stojąco, ale były to brawa. A co najważniejsze, usłyszałam słowa od pani reżyser, Gabriela, masz w sobie potencjał. Musisz tylko uwierzyć w siebie. Kropka. Te słowa były dla mnie jak balsam. Były pierwszymi słowami uznania, które usłyszałam od dawna i były skierowane bezpośrednio do mnie. Poczułam, jak coś we mnie drgnęło. To była ta iskra nadziei, która zaczęła się rozprzestrzeniać. Zaczęłam angażować się coraz bardziej w zajęcia teatralne. Uczyłam się, jak kontrolować swój głos, jak wyrażać emocje, jak stać na scenie. Z każdym dniem czułam się pewniej siebie. Czułam, jak zrzucam z siebie ten ciężar niewidzialności, który nosiłam przez tyle lat. Odkryłam w sobie pasję do aktorstwa, do opowiadania historii, do bycia kimś innym. To było dla mnie jak terapia. Na scenie mogłam być kimkolwiek chciałam, mogłam wyrażać siebie bez lęku przed oceną, bez lęku przed byciem pomijaną. To było wyzwolenie. Rodzice, na początku, byli zaskoczeni moją nagłą zmianą. Zawsze widzieli mnie jako tę cichą i spokojną, a tu nagle ich córka zaczęła występować na scenie. Ale widziałam w ich oczach dumę, co było dla mnie niezwykle ważne. Pamiętam, jak na jednym z przedstawień, po moim występie, tata podszedł do mnie i powiedział: Gabriela, jestem z ciebie taki dumny. Nigdy bym nie pomyślał, że masz w sobie tyle talentu. Te słowa były dla mnie cenniejsze niż wszystkie nagrody świata. Były potwierdzeniem, że jestem widoczna, że jestem ważna, że jestem doceniona. To był początek mojej podróży, podróży ku odnalezieniu siebie, ku odzyskaniu swojej wartości. Zrozumiałam, że nie muszę czekać na aprobatę innych. Muszę sama dać sobie prawo do bycia sobą, do bycia widoczną, do bycia ważną. Ta iskra nadziei rozpaliła we mnie ogień, który płonie do dziś. Ogień, który we mnie roznieciła iskra nadziei, rozpalił we mnie determinację do dalszych działań. Mijały lata, a ja kontynuowałam swoją podróż ku odnalezieniu siebie. Studia polonistyczne, praca nauczycielki, o wszystko to dawało mi poczucie spełnienia i własnej wartości. Ale, mimo moich osobistych sukcesów, wciąż czułam, że w relacjach rodzinnych coś jest nie tak. Poczucie bycia pomijaną, choć osłabło, nadal czasem dawało o sobie znać. Czułam, że potrzebuję jakiegoś rodzaju zamknięcia, jakiegoś ostatecznego potwierdzenia, że jestem wartościową osobą w oczach całej rodziny. To wydarzenie miało miejsce na kolejnym rodzinnym spotkaniu, tym razem na weselu mojej kuzynki, Kasi. Byłam już dorosła, pewna siebie kobieta, ale w głębi duszy nadal tkwiła we mnie ta mała dziewczynka, która pragnęła uwagi. Siedziałam przy stole z moją najbliższą rodziną. Rozmowy toczyły się wokół sukcesów moich kuzynów, jeden prawnik, drugi lekarz, trzeci ma własną firmę. Ja, jako nauczycielka, czułam się, jakbym była w cieniu ich błyskotliwych karier.
Nie narzekałam, kochałam swoją pracę, ale brakowało mi tego samego entuzjazmu, tych samych pytań, które były kierowane do nich. Czułam, jak wraca do mnie to stare, znajome uczucie bycia pomijaną. Nagle mój dziadek, człowiek o wielkim sercu i niezwykłej intuicji, który zawsze był moim cichym wsparciem, wstał. Wszyscy umilkli, bo dziadek rzadko przemawiał publicznie. Spojrzał na mnie, a w jego oczach zobaczyłam coś, czego nigdy wcześniej nie widziałam, dumę i zrozumienie. Wziął głęboki oddech i powiedział, donośnym głosem, który rozniósł się po całej sali. Chciałbym coś powiedzieć. Wszyscy tu mówią o sukcesach, o pieniądzach, o karierach. Ale zapominacie o najważniejszym. Zapominacie o szacunku. A tu, przy tym stole, siedzi ktoś, kto na szacunek zasługuje najbardziej. Wskazał na mnie. Wszyscy spojrzeli w moją stronę. Czułam, jak rumienię się, ale jednocześnie poczułam, jak ciepło rozlewa się po moim ciele. Dziadek kontynuował. Gabriela, moja wnuczka, jest nauczycielką. Codziennie pracuje z młodymi ludźmi, kształtuje ich umysły, uczy ich wartości. To nie jest praca dla każdego. To praca, która wymaga pasji, poświęcenia i ogromnego serca. I ona ma to wszystko. Ona ma w sobie coś, czego wielu z was nie ma, prawdziwą mądrość i empatię. Ona zasługuje na szacunek za to, kim jest, a nie za to, co ma. Słowa dziadka były jak grom z jasnego nieba. Wszyscy umilkli. Nagle poczułam, jak wszystkie spojrzenia kierują się na mnie, ale tym razem były to spojrzenia pełne szacunku i podziwu. W oczach niektórych ciotek i wujków dostrzegłam zakłopotanie, a nawet wstyd. To było jak przełom. Nagle poczułam, że jestem widoczna, że jestem ważna, że jestem doceniona. To było, jakby dziadek zburzył mur, który przez lata otaczał mnie w tej rodzinie. Łzy napłynęły mi do oczu. Nie były to łzy smutku, ale łzy ulgi i wzruszenia. Był to moment, w którym poczułam, że moje dziecięce upokorzenie zostało zmyte, a ja, Gabriela, jestem w końcu sobą, w pełni akceptowaną i szanowaną. To był dzień, w którym dziadek, mój uparty i kochany dziadek, sprawił, że poczułam się jak królowa. Słowa dziadka, niczym magiczny klucz, otworzyły drzwi do nowego rozdziału w moim życiu, gdzie szacunek i uznanie stały się moją rzeczywistością. Po słowach dziadka na weselu Kasi, atmosfera w rodzinie uległa wyraźnej zmianie. To nie było nagłe, rewolucyjne przemienienie, ale raczej subtelna ewolucja, która z czasem stawała się coraz bardziej widoczna. Zauważyłam, że ludzie zaczęli patrzeć na mnie inaczej. Zniknęły te pobłażliwe spojrzenia, te zdawkowe pytania. Pojawiły się prawdziwe rozmowy, zainteresowanie moją pracą, moimi pasjami. Było to jak zdjęcie z moich barków ogromnego ciężaru, ciężaru bycia tą niewidzialną Gabrielą.
Czułam, jak z każdym dniem moja pewność siebie rosła, a moje poczucie własnej wartości umacniało się. Najbardziej zauważalna zmiana nastąpiła w relacji z moją siostrą, Zosią. Zawsze była dla mnie rywalką, choć nigdy otwarcie się o tym nie mówiło. Po słowach dziadka, Zosia podeszła do mnie i przytuliła mnie mocno. Gabriela, powiedziała, a w jej głosie słyszałam szczerą skruchę. Przepraszam. Nie zdawałam sobie sprawy, jak bardzo cię to bolało. Zawsze myślałam, że jesteś szczęśliwa w swoim świecie. Nigdy nie widziałam, jak cierpiałaś. To był dla mnie prawdziwy przełom. Słowa przeprosin od Zosi były jak balsam na moje stare rany. Poczułam, jak lata zazdrości i żalu rozpływają się w powietrzu. Od tamtej pory nasza relacja stała się głębsza, bardziej autentyczna. Zaczęłyśmy spędzać ze sobą więcej czasu, rozmawiać o wszystkim, wspierać się nawzajem. To było jak odzyskanie siostry, której nigdy tak naprawdę nie miałam. Pamiętam również, jak podczas jednego z kolejnych spotkań rodzinnych ciocia Anna, matka Jasia, podeszła do mnie. Była to ta sama ciocia, która na chrzcinach swojego syna skupiała całą uwagę na nim, ignorując mnie. Spojrzała mi prosto w oczy i powiedziała: Gabriela, dziadek miał rację. Jesteś wspaniałą kobietą. Przepraszam, że nigdy cię tak naprawdę nie doceniałam. Byłam zaślepiona tym, co wydawało się ważne. Teraz widzę, jak bardzo się myliłam. To było dla mnie ogromne zaskoczenie. Słowa te były dla mnie prawdziwym oczyszczeniem. Poczułam, jak stary ból, który nosiłam w sobie przez tyle lat, w końcu ustępuje miejsca lekkości i wybaczeniu. Zrozumiałam, że to nie ja byłam problemem. Problem leżał w niewłaściwym postrzeganiu wartości, w skupianiu się na powierzchownych aspektach życia, zamiast na tym, co naprawdę ważne, na człowieku, na jego sercu, na jego pasjach. Słowa dziadka, choć wypowiedziane publicznie, były dla mnie osobistym aktem oczyszczenia. Poczułam, że mogę w końcu zamknąć ten rozdział w moim życiu i ruszyć dalej, z podniesioną głową, wolna od ciężaru przeszłości. To było jak uwolnienie z więzów, które krępowały mnie przez lata. Uwolniona od ciężaru przeszłości, czułam, jak moje serce napełnia się nową, radosną melodią, która zwiastowała nadejście prawdziwego szczęścia. Po tamtych wydarzeniach moje życie, zarówno osobiste, jak i zawodowe, rozkwitło. Poczucie bycia widzianą, docenianą i szanowaną dało mi ogromną energię i motywację. W pracy, jako nauczycielka, stałam się jeszcze bardziej zaangażowana. Zawsze stawiałam na indywidualne podejście do każdego ucznia, starając się dostrzec w nim to, co wyjątkowe, to, co często jest pomijane przez innych. Pamiętając swoje własne doświadczenia z dzieciństwa, starałam się być dla moich uczniów tym, kim dla mnie był mój dziadek, osobą, która widzi, która słucha, która wierzy w ich potencjał. Czułam, że moja przeszłość, choć bolesna, stała się moim największym atutem, moim dziedzictwem, które mogę przekazać dalej. Zaczęłam prowadzić warsztaty dla rodziców i nauczycieli na temat znaczenia indywidualnego podejścia do dzieci, na temat tego, jak ważne jest, by dostrzegać w każdym dziecku jego unikalne talenty i potrzeby. Opowiadałam swoją historię nie po to, by się żalić, ale po to, by pokazać, jak bolesne może być poczucie bycia pomijanym i jak ważne jest, by temu zapobiegać. Moje opowieści spotykały się z ogromnym odzewem. Widziałam w oczach słuchaczy zrozumienie, a nawet łzy. Czułam, że moje słowa trafiają do nich, że zmieniają ich perspektywę. Moja relacja z dziadkiem stała się jeszcze głębsza. Był moim największym fanem, moim powiernikiem, moim drogowskazem. Często odwiedzałam go, rozmawialiśmy godzinami o życiu, o wartościach, o tym, jak ważne jest, by być sobą. Jego słowa, wypowiedziane na weselu Kasi, stały się dla mnie mottem życiowym. Ona zasługuje na szacunek. Te słowa brzmiały w moich uszach niczym pieśń, przypominając mi o mojej wartości i o tym, że każdy człowiek zasługuje na szacunek. Dzięki moim doświadczeniom i słowom dziadka, nauczyłam się, że prawdziwa wartość człowieka nie tkwi w jego osiągnięciach, w jego majątku czy w jego pozycji społecznej. Prawdziwa wartość tkwi w jego sercu, w jego empatii, w jego zdolności do kochania i bycia kochanym. Nauczyłam się, że każdy człowiek jest ważny, każdy zasługuje na uwagę i szacunek, niezależnie od tego, czy jest dzieckiem, czy dorosłym, czy jest spokojny, czy przebojowy. To była dla mnie najważniejsza lekcja w życiu. Czułam, że moje życie, mimo wszystkich trudności, stało się piękne i pełne sensu. Moje dziedzictwo to nie tylko to, co osiągnęłam, ale przede wszystkim to, czego się nauczyłam i to, co mogę przekazać innym. Z lekcji przeszłości wyrosło nowe, silniejsze ja, gotowe na przyszłość. Dziś, mając 38 lat, patrzę na swoje życie z perspektywy dojrzałości i wdzięczności. Wszyscy członkowie mojej rodziny, którzy byli obecni na chrzcinach Jasia, a także na weselu Kasi, przeszli transformację. Relacje stały się autentyczniejsze, pełniejsze szacunku. Moja siostra, Zosia, jest moją najlepszą przyjaciółką i powierniczką. Dziadek, niestety, odszedł kilka lat temu, ale jego słowa i jego miłość pozostają ze mną każdego dnia. Jaś, ten sam mały kuzyn, który nieświadomie przyczynił się do mojego dziecięcego bólu, jest dziś młodym, wrażliwym mężczyzną, który docenia moją pracę i moją historię.
Głównym przesłaniem tej historii jest to, że każda osoba, niezależnie od wieku, zasługuje na szacunek i uwagę. Dzieci są szczególnie wrażliwe na bycie pomijanymi, a takie doświadczenia mogą pozostawić głębokie rany. Ważne jest, by być świadomym wpływu, jaki nasze słowa i czyny mają na innych, zwłaszcza na najmłodszych. Ta historia pokazuje, że nawet najmniejszy gest, jedno słowo uznania, może odmienić czyjeś życie. Pokazuje, że warto walczyć o siebie, o swoją wartość, o swoje miejsce na świecie. Zachęcam Was wszystkich do refleksji nad własnymi doświadczeniami. Czy kiedykolwiek czuliście się pomijani? Czy może byliście świadkami, jak ktoś inny czuł się w ten sposób? Pomyślcie o tym, jak możecie być tym dziadkiem w życiu kogoś innego, osobą, która widzi, która docenia, która daje szacunek. Zastanówcie się, jak możecie aktywnie wspierać i wzmacniać poczucie własnej wartości u innych, szczególnie u dzieci. Dajcie im szansę, by poczuły się ważne, by poczuły, że są widziane, że są słyszane. Moja historia to opowieść o dziewczynce, która czuła się niewidzialna, ale dzięki odwadze i miłości dziadka odnalazła swój głos i swoje miejsce w świecie. To opowieść o tym, jak ból może stać się siłą, a upokorzenie punktem zwrotnym. Pamiętajcie, że każdy z nas ma swoją wartość, każdy z nas zasługuje na szacunek. I to właśnie w tym, by widzieć i doceniać tę wartość w sobie i w innych, tkwi prawdziwa siła i piękno życia.